Już mamy ostatnie formalności do załatwienia. No zostały dwa tygodnie, które no, lecą nam bardzo szybko, bo tak jak pamiętamy, no, rozpoczęliśmy przygotowania od marca, więc te pół roku nam bardzo szybko uciekło, więc zostały nam ostatnie papiery, ostatnie dokumenty do podpisania, no i możemy czekać na festyn.
czternasty dzień sierpnia, sporo atrakcji. Jakie te najważniejsze?
No najważniejszą na pewno jest występ zespołu Universe, akurat w jubileusz czterdziestolecia powstania zespołu. Dla starszych oczywiście występy pana Grzegorza Markockiego, Ani Klach, Krystiana Koronki, Szym, Szymka Tokarskiego, czyli ty, miejscowej młodzieży, która będzie mogła się tutaj zaprezentować mieszkańcom. No dla dzieci zamki dmuchane, Klaun Czesio, iluzjonista, kucyki, alpaki, więc wszystko dla każdego jakieś atrakcje są przewidziane.
Słowem można zapraszać na niedzielę czternastego sierpnia całe rodziny do Parku Miejskiego.
Tak, całe rodziny i dzieci, rodziców, dziadków, no każdy znajdzie coś dla siebie.
No bo cel jest bardzo szczytny.
Tak, cel jest bardzo szczytny. Będziemy zbierać środki na leczenie Hani Reczek i Nikodema Włodarczyka dla bardzo pozytywnych i uśmiechniętych dzieci. No i chcemy im pomóc no jak, na tyle, ile potrafimy.